Jeszcze moment i gonitwa się rozpoczęła. E, Na czele Cinnamon. Chociaż tu dobrze rozpoczęła Sokorania, teraz drugi jest Serpension. Sokorania spada na miejsce trzecie. Na czwarte wskakuje teraz Ofelias Aidan i na ostatnim galopuje Lunare. Cinnamon, Serpension. Konie mają do pokonania jakieś tysiąc pięćset metrów jeszcze. Niewielki odstęp tych dwóch koni nad, i przewaga nad pozostałymi. Grupę prowadzi Ofelias Aidan, tuż za nim Sokorania i Lunare. Teraz te grupy już w zasadzie galopują razem. Na czele Cinnamon, na drugim Serpension, dalej Ofelias Aidan, Sokorania, Lunare. tysiąc sto metrów do celownika, za chwilę będzie zakręt. I już e, mamy z przewagą w tej chwili Cinnamon, który lekko podkręcił tempo. O, przewaga jest spora. Dalej Serpension, Ofelias Aidan e, z Sokoranią, Lunare tuż za nimi. siedemset metrów do celownika. Wciąż Cinnamon pod uczennicą z przewagą. Rywalom wyraźnie się nie spieszy. Grają tutaj na osłabnięcie tego niespodziewanego lidera. E, atakuje teraz Serpension i wysuwa się na prowadzenie. Obok niego Ofelias Aidan i kapitalnie teraz ruszyła i Lunare, i polem Sokorania. Lunare, Sokorania e, klacze z przewagą. Lunare pierwsza, Sokorania druga. Na miejscu trzecim Serpension i raz jeszcze tam próbuje się zebrać Cinnamon. Lunare wygrywa w, a, w walce z Sokoranią.